Czekałam, sprawdzałam i w końcu się doczekałam, w końcu pojawił się LYST Index za trzeci kwartał tego roku. Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. W dzisiejszym filmie omówię Wam raport marki LYST odnośnie najgorętszych marek i najgorętszych produktów z trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także jeżeli lubicie filmy o modzie, o trendach, o tym, czego ludzie szukają, co jest pokazaniem mody w troszeczkę inny sposób niż trendy wybiegowe, to zapraszam Was do oglądania. Jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału i do jakiejkolwiek interakcji z kanałem, dlatego że dzięki temu pozwalacie mi dotrzeć do nowych osób. To jest trzeci film z tej serii, który robię. Zaczęłam w tym roku z oczywiście kwartałem numer jeden. Tam w tym filmie wyjaśniam dokładnie, czym jest firma LYST, czym jest LYST Index i tak dalej. Natomiast tutaj pokrótce dla tych z Was, które nie oglądały tego pierwszego filmu, podlinkuję go tutaj, zapraszam Was do obejrzenia, bo wydaje mi się, że dalej jest to ciekawe, dalej jest to aktualne. Natomiast pod, pokrótce LYST jest firmą, która ma swoją siedzibę w Wielkiej Brytanii i jest stroną taką e-commerce, gdzie sprzedawane na niej są dobra luksusowe. Natomiast LYST Index to jest taki kwartalny raport, który oni wypuszczają od wielu już lat, gdzie badają wyszukiwanie produktów i marek, a także interakcje ludzi w social mediach właśnie z markami, no i jak pewne produkty są pożądane. To tak w skrócie. No i słuchajcie, nie mogłam się doczekać tego raportu. Już sprawdzałam chyba z miesiąc, byłam optymistką, kiedy ten raport się pojawi, żebym mogła nagrać ten film. No i raport pojawił się wczoraj, także na świeżo, słuchajcie, nagrywam. Tradycyjnie przypomnę, że raport składa się z dwóch części. Pierwsza to są najbardziej pożądane marki, jest ich zawsze dwadzieścia, i druga część to jest dziesięć najbardziej pożądanych produktów. No i zacznę oczywiście od marek, natomiast nie będę omawiać każdej z nich, bo nie mam na każdej, na temat każdej z nich zbyt wiele do powiedzenia. Natomiast tak, numerem jeden został Saint Laurent. Skoczył o dwa oczka w stosunku do poprzedniego raportu. Przyznam szczerze, że jakoś tak, jeżeli bym miała myśleć o najbardziej gorących markach obecnie, to Saint Laurent byłby chyba ostatnią marką, która przyszłaby mi do głowy. Natomiast um, tutaj Jest wspomniane, że Kate Moss była twarzą ich kampanii i że byli koproducentami filmu Jima Jarmuscha, który wygrał na festiwalu w Wenecji. No i jeszcze jak przejdziemy do produktów, to jest produkt, który jest bardzo pożądanym obecnie produktem, który właśnie pochodzi z marki Saint Laurent. Miu Miu spadło o jedno oczko. Tutaj jakby nie, nie wiem, chyba raczej nic się nie wydarzyło, po prostu no tak jest, że te marki fluktuują. Jest na drugim miejscu dalej. Co jest dla mnie ciekawe, to jest, słuchajcie, cos, który wskoczył na miejsce numer trzy. To pokazuje dla mnie, że cos jest absolutnie hot marką. To jest po prostu niesamowite, że marka, która nie jest marką luksusową, ale słuchajcie, pokazuje się na Nowojorskim Tygodniu Mody. Oni mają pokazy regularne już od chyba dwóch lat, gdzie robią prezentację na Nowojorskim Tygodniu Mody i myślę, że to wyniosło ich do rangi takiej marki, która jest bardziej luksusowa niż tak naprawdę jest. Plus oczywiście jakość wykonania, jakość materiałów, to w jaki sposób rzeczy są stylizowane. Ja na początku jesieni przeglądałam ofertę Cosa, robiłam taki film, przeglądałam też inne marki, ale podlinkuję Wam go tutaj. Uważam, że to, co cos robi, jest absolutnie rewelacyjne. Jak się pójdzie do butiku Cosa, to naprawdę ma się wrażenie takiego luksusu, który nie jest odzwierciedlony do końca w cenach. W takim sensie, że to, jak wyglądają butiki Cosa, to te rzeczy mogłyby kosztować trzy razy więcej i nie byłabym zdziwiona. One nie są tanie, oczywiście. Teraz cos się we Wrocławiu, jeżeli dobrze pamiętam, otworzył. Jeżeli mam tutaj widzki, które bywają we Wrocławiu albo mieszkają we Wrocławiu, dajcie mi znać, jak wygląda, jeżeli byłyście, czy byłyście i jak wygląda ten butik. Natomiast te butiki tutaj wyglądają absolutnie po prostu luksusowo. Więc jakby nie jestem zdziwiona tym, że cos tutaj wskoczył tak wysoko. To jest marka, która z takich marek, takich wiecie, niby premium, ale tak naprawdę premium z segmentu takiego dostępnego dla ludzi, jest moim zdaniem numerem jeden. No i zresztą jest to odzwierciedlone w tym, w tym indeksie. I tak, jestem wielką fanką Cosa, <laughs> jakbyście się nie domyśliły. Następnie mamy The Row, które skoczyło o dwa oczka. No, The Row jest taką specyficzną marką. Mówiłam o niej chyba też w poprzednim filmie, bo oni na tym, tutaj jeżeli chodzi o ten indeks, są zawsze. Wydaje mi się, że to jest taka marka, która jest lubiona przez bogatych ludzi. Te rzeczy są potwornie drogie. Natomiast one są takie bardzo dyskretne. Ta marka to jest takie ucieleśnienie trendu quiet luxury, który był większym trendem tak za dwa lata temu, jeżeli dobrze pamiętam. No i wydaje mi się, że ludzie, których właśnie stać na rzeczy, które są w tych cenach, że lubią The Row, dlatego że te rzeczy się nie wyróżniają. One wyglądają po prostu zwyczajnie, natomiast jakość wykonania, jakość materiałów, no i cena. To jest taka rzecz z cyklu if you know, you know, czyli jeżeli wiesz, to wiesz. Następnie mamy Coacha, który nie zmienił swojej pozycji, Prada spadła o dwa, Bottega wzniosła się o dwa, Loewe spadł o sześć miejsc. Mówiłam o tym w poprzednim filmie, gdzie Loewe, czekajcie, jak spadło o sześć, no to był na drugim miejscu. To, co się wydarzyło w Loewe, to to, że Jonathan Anderson, który był utożsamiany z Loewe przez ostatnie lata, który z tej marki uczynił coś absolutnie rozpoznawalnego i taką całkiem pożądaną markę z tego uczynił. Odszedł, no i ten spadek jest między innymi odzwierciedleniem tego, że zmienił się kierunek, jeżeli chodzi o markę, zmienił się dyrektor kreatywny, no i ten klient, który kochał to Loewe, które było Loewe Jonathan, Jonathana Andersona, niekoniecznie kocha Loewe obecne. Nawet w sumie nie wiem, słuchajcie, kto jest dyrektorem kreatywnym Loewe w tym momencie. No i następnie mamy Ralpha Laurena, który zawsze mnie zaskakuje na tym, na tej liście, dlatego że nigdy bym nie przypuszczała, że to jest marka, która jest aż tak bardzo wy, jakby wyszukiwana przez ludzi. To jest taka, wiecie, marka, która mi się kojarzy z takim, z taką klasyką. Oczywiście ona jest teraz jakby mm, przy tych trendach preppy. W sumie ma to sens, że ona jest na tej liście, dlatego że Ralph Lauren to jest preppy, tak jak The Row to jest quiet luxury, tak Ralph Lauren to jest taki styl preppy. Natomiast z tego, co wyczytałam, to Taylor Swift się zaręczyła, mając na sobie sukienkę Ralpha, Ralpha Laurena, więc jakby wiecie, samo przez się się rozumie. Następnie mamy Chloe. Chloe oczywiście miała świetny debiut, natomiast to jest dalej boho, to jest taka trochę nisza. Moncler spadł, Versace wzrosło o cztery punkty. Ciekawa jestem, czy to jest związane z ich pokazem, aczkolwiek on się odbył chyba to, nie pamiętam, czy to był, nie, to już był czwarty kwartał, a może. Dlatego, że teraz zmienił się dyrektor kreatywny, w sensie Donatella Versace odeszła na emeryturę. No i ten pokaz debiutancki, znowu wyleciało mi z głowy, kto jest obecnie dyrektorem kreatywnym, był bardzo, bardzo dobrze odebrany. Nie wiem, czy to z tego wynika. No i następnie mamy Burberry, które absolutnie wraca do korzeni, jeżeli chodzi o jakby to, co prezentuje i to, jakie rzeczy są w ich kolekcjach, także myślę, że fani <laughs> Burberry bardzo to doceniają i myślę, że stąd gdzieś tam to Burberry się w jakiś sposób staje atrakcyjniejsze. Gucci nie mam absolutnie pojęcia. Skims jest na piętnastym miejscu, było na piętnastym miejscu. Później mamy Balenciagę, Jacquemusa, Alaïę, który bardzo spadł, aczkolwiek to jest też taka bardzo niszowa marka. No i na miejscu dziewiętnastym mamy, słuchajcie, Stone Island. I zdziwiłam się bardzo, dlatego że to jest też taka dość niszowa marka. To jest marka męska, marka włoska, która charakterystyczną rzeczą dla nich jest ich, ich logo. Te rzeczy mają bardzo często takie naszywki, które są, nawet z tego co kojarzę, takich rzeczy, które miałam w ręku kiedykolwiek, to te naszywki nawet nie są przyszyte, tylko one są jakby w jakiś sposób przyczepione i one mają taki kompas i napis Stone Island. To jest taki bardzo specyficzny styl. Nawet tak sobie pogooglałam na temat tej marki, bo o ile wiem, że to jest moda męska i że to jest moda taka dość luksusowa, w sensie te rzeczy są dość drogie, to za, za wiele na temat tej marki nie wiedziałam, to dowiedziałam się, że jest to marka włoska i że gdzieś tam filozofią marki jest to, żeby produkować taką, takie rzeczy, które są bardziej użytkowe niż podążające za trendami. Natomiast to nie wyjaśnia tego, czemu ta marka się nagle tutaj znalazła, ale marka ma w swojej historii taką ciekawą rzecz, że stała się w którymś momencie popularna w Wielkiej Brytanii i przez to, że rzeczy, które produkowali, były z takich bardzo wytrzymałych materiałów, łącznie z tym, że używali na przykład kewlaru, to słuchajcie, zaczęli te rzeczy nosić <laughs> brytyjscy chuligani. No i tutaj y, ten raport jakby połączył to w taki sposób, że w tym roku Oasis miało swoje, swoje wielkie, swoje wielkie reunion i trasę koncertową, która była niesamowitym fenomenem, niesamowitym sukcesem i że stąd wynika właśnie to, że to Stone Island znów stało się jakby popularne, bo gdzieś tam jest to w jakiś sposób utożsamiane też z Oasis. Tyle wyczytałam, słuchajcie. I na miejscu w dwudziestym Valentino. Okej. Ani mnie to ziębi, ani grzeje. Przechodzimy do dziesięciu najbardziej pożądanych produktów. I tak jak robiłam poprzedni film, to mówiłam o tym, że byłam dość rozczarowana tym, co się znalazło w tych dziesięciu produktach. Tak teraz jest to dość ciekawe. Powiem, że jest to dość ciekawe, co się w tych top dziesięciu znalazło. Numer jeden, słuchajcie. Bardzo cieszy mnie w ogóle, jak widzę w tych zestawieniach rzeczy, które nie są drogie. Numerem jeden są, słuchajcie, japonki Havaianas. Popatrzyłam na to i stwierdziłam, że czy wróciliśmy do roku dwa tysiące szesnastego, czy nie pamiętam kiedy te japonki się takim fenomenem stały, dlatego że jeżeli śledzicie modę kopenhaską, to to jest taki, powiedziałabym, że już w tym momencie klasyk w Kopenhadze, że latem nosi się te klapki Havaianas, w sensie te japonki. Absolutnie nie rozumiem, z czego to wynika, że one stały się numerem jeden, bo wydawało mi się, że A, ten trend już trochę przeminął, a B, że stało się, że one stały się takim klasykiem, taki jak Birkenstocki na przykład, że kiedyś był taki moment, kiedy one się stały bardzo takie trendowe, a teraz są absolutnym klasykiem i nikt się nawet nie zastanawia, wiecie, to nie jest taki but, że ktoś by się zastanawiał, tylko wszyscy, one są bardzo rozpoznawalne, te buty, i że jakby podchodzi się do tego na takiej zasadzie, okej, no klasyczny but. Nie wiem czemu, jest to ciekawe, ale nie, trochę nie, nie rozumiem do końca. Nie mówię tego w złym tego słowa znaczeniu. Następnie mamy loafersy marki Saint Laurent. To jest taki klasyczny z jednej strony loafers, natomiast to, co ma ciekawe w sobie, to t-, takie marszczenia wokół tutaj czubka buta. Powiem, że ciekawie to wygląda. Jest to dość ciekawa nowa iteracja tak zwanych penny loafers. Penny loafers były popularne też znów dwa, trzy lata temu jakoś tak. No więc jest to dla mnie ciekawe. No to jest taki klasyczny, słuchajcie, but na jesień. Aczkolwiek kwartał trzeci to jest lipiec, sierpień i wrzesień. Nie sądzę, żeby w lipcu i w sierpniu, żeby ludzie... W sierpniu to już może, żeby myśleli o jesieni już. Nie wiem, ale w każdym razie może one zostały jakoś tam zaprezentowane pod koniec lata. No jest to ciekawe, jest to takie, też pokazuje, że w takich no dość niepewnych czasach, że wracamy do klasyki, wracamy do takich rzeczy, które nie są hipertrendowe, tylko do takich rzeczy, które mogą nam posłużyć na lata, które po trzech latach nie będą wyglądać, jakby się zestarzały, jeżeli chodzi o krój. Mają w sobie coś świeżego przez to właśnie marszczenie. Numer trzy to, słuchajcie, jest sweter Cosa. Taki gruby sweter kaszmirowy. Znowu taka zwykła, zwykła rzecz. No i z jednej strony to jest to taki, wiecie, coś bardziej luksusowego, bo jest to kaszmir, w związku z tym to nie kosztuje mało, ale z drugiej strony jest to z marki takiej, która jest w miarę dostępna dla takiego zwykłego śmiertelnika, tak? Czyli że ten sweter nie kosztuje trzy tysiące euro, tylko ten sweter kosztuje, zakładam, może trzysta euro. Pewnie, pewnie tak.
Więc to jest, to jest bardzo ciekawe dla mnie. No i oczywiście cos jest jedną z najgorętszych marek obecnie, więc nie dziwi mnie, że tutaj się znajduje ich produkt, który jest tak dość wysoko. Czemu akurat jest to ten kaszmirowy sweter? Myślę, że to jest znów coś takiego, co wynika z tego, jak się czujemy obecnie, że dużo myśli się o tym. Myślę, że, tak, myślę, że to jest taki ogólny, globalny trend, że jest, żyjemy w takich czasach niepewności, jest taki dość duży powrót do takich klasyków, nawet wręcz mówi się o powrocie do takim, takiego bardziej konserwatyzmu. Mówię tutaj to bardziej w kontekście Stanów, ale może na świecie w sumie też. Więc taki klasyk pod tytułem kaszmirowy sweter, coś, co może nam posłużyć na lata, coś, co jest takie nie znów super, hiper trendowe. Nie dziwię się w sumie, że to się znalazło i to, że znalazło się tak wysoko. Następny but, znów na tej liście jest bardzo dużo butów i dodatków. Już o tym mówiłam w poprzednim filmie, że prawdopodobnie to też wynika z tego, że czasy są jakie są, ekonomia jest jaka jest i wszystko jest potwornie drogie. Jeżeli inwestujemy, to wolimy inwestować właśnie w takie dodatki, powiedzmy, niż w ubrania, które szybciej wyjdą z mody, tudzież szybciej się zniszczą, tudzież kosztują po prostu więcej. Także na miejscu czwartym mamy znowu mokasyny marki The Row i muszę powiedzieć, akurat tutaj na tym zdjęciu one są pokazane z boku, ale tak jak się przyglądałam temu zdjęciu i zdjęciu tych loafersów z Saint Laurent, to one wyglądają bardzo podobnie, w takim sensie, że też mają takie marszczenie wokół czubka, więc widzę, że więcej firm na to wpadło, że to jest taka nowa rzecz, że mogą klasyk zmienić troszeczkę w jakiś sposób i go unowocześnić. I jest to kolejny raz, jak buty marki The Row są na tej liście. Następnie mamy, słuchajcie, Skims Pierced Nipple Push-Up Bra. <laughs> Nie wypowiem się. Znaczy ja w ogóle nie jestem... Skims jest mi trochę obojętne z jednej strony, a z drugiej strony nie rozumiem trochę tego fenomenu. To znaczy rozumiem go bardziej w Stanach. Wydaje mi się, że w Europie te, te rzeczy nie są popularne. Wydaje mi się, że mówiłam ostatnio i z tego, co słyszałam, to, że te rzeczy są dość dobrej jakości jak na takie basiki, ale nie, nie rozumiem. Nie rozumiem fenomenu tej marki do końca i, i tyle. No i jeżeli chodzi o ten produkt, to... Następnie mamy torebkę marki Savette. Ta torebka jest akurat w bardzo takim trendowym, powiedziałabym, kroju.
kształcie. No to nie jest ubranie. Ten kształt, gdzie ona jest taka właśnie podłużna i mamy malutką rączkę, za którą się trzyma tą torebkę. Bardzo, bardzo w wielu markach to widziałam. Mówiłam o tym w antyholu też, że tego typu torebki, co prawda mówiłam o takich, które są, że można je na ramię założyć, co jest bardziej praktyczne niż to, że dla mnie te torebki są niepraktyczne, bo one nie mieszczą dużo. No ale może to jest jedna z takich rzeczy, gdzie wiecie, my kobiety lubimy sobie czasem na coś pos- pozwolić, nawet jeżeli czasy są jakie są, więc może stąd ta torebka się tutaj pojawi- pojawiła. Przyznam szczerze, że absolutnie nie wiem, nie kojarzę tej marki. Czekajcie, może pogooglam, co to jest. Szybkie googlanie, już jestem wam w stanie powiedzieć. Marka jest marką nowojorską i została założona przez osobę, która pracowała kiedyś dla The Row i pracowała dla Khaite, która też jest taką luksusową marką, która wydaje mi się, że też w Nowym Jorku ma swoją siedzibę. To są wszystko takie rzeczy typu quiet luxury, czyli one są potwornie drogie, natomiast są dobrze wy- wykonane. Tutaj marka pisze o tym, że rzeczy są wykonane w, z włoskiej skóry i we Włoszech. No i zobaczymy ile, ciekawa jestem, ile ta, ta torebka kosztuje. Okej, około tysiąca pięciuset dolarów. Nie jestem zdziwiona. Okej, przechodzimy do numeru siedem i w sumie numeru osiem może jednocześnie, dlatego że i numer siedem, i numer osiem to są buty tej samej marki, marki Nike. Numer siedem to są Nike ze współpracy z Jacquemusem. Jacquemus jest też jedną z tych takich, jest jednym z tych takich nazwisk, które ma absolutnie, wiecie, zagorzałych fanów, tudzież fanki. No i ten but wygląda jak taki klasyczny but Nike, taki, wiecie, o niskim profilu. Tego typu buty sportowe to jest to, co wszyscy teraz noszą, tak? Mamy Onitsuka Tiger, mamy, mieliśmy Samby, natomiast Samby już się wszystkim chyba przejadły. Teraz bardziej, jeżeli chodzi o Adidasa, to na przykład ten model O G siedemdziesiąt dwa, tudzież Tokio, tudzież Adidas Taekwondo, Puma, jak one się nazywają, Speedcut, to też jest taki but, który właśnie ma niski profil, Nike Cortezy, no generalnie, wiecie, te buty, które były popularne na początku lat dwutysięcznych, one teraz wracają, natomiast one tak wyglądają troszeczkę jak Nike Cortezy. Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie znam się na butach Nike, bo nigdy tych butów nie nosiłam, jakoś ta, ta marka jest mi wyjątkowo obojętna. Natomiast drugą parą butów jest model Nike Shox. To jest ciekawe dla mnie, bo nie mam pojęcia, kiedy one były wcześniej popularne, ale wiem, że w Nowym Jorku Obecnie coraz więcej ludzi widuje właśnie noszących ten model buta, więc nawet nie byłam zbyt zdziwiona, że ten model się pojawił tutaj na tej liście, bo naprawdę mam wrażenie, że w ciągu ostatniego roku zaczęłam widzieć coraz więcej i więcej ludzi, którzy ten model noszą. Nie mam pojęcia, kiedy on został wydany, ale wiem, że był już moment, kiedy ten model był popularny, więc ta popularność jego ponownie wróciła po prostu. No i słuchajcie, następna, następny numer dziewięć to jest rzeczona sukienka, w której Taylor Swift zaręczyła się. Jakby co by nie mówić o celebrytach i gwiazdach tego pokroju, one zawsze mają dużą rzeszę fanów, no i wydaje mi się, że Taylor Swift to już w ogóle ma e, taką naprawdę ogromną rzeszę fanek. Też nie dziwię się, że jak okazało się, że to, co miała na sobie, jak się zaręczyła, to jest też taka rzecz, która jest w miarę dostępna cenowo, że bardzo zyskała na popularności, że tych wyszukiwań nagle się namnożyło. I ostatni numer dziesięć to jest torebka Coacha. Ta torebka jest taką torebką, która pokazuje mi, że zdecydowanie zaczynamy wchodzić w erę ponownie dużych torebek. Dużych torebek widuję na ulicach coraz więcej, coraz więcej widzę kobiet, które noszą torebki, które są właśnie może nawet nie aż tak duże. To jest model, który mi się kojarzy, że jak oni zrobili pokaz, który był na jesień dwa tysiące, chyba z zeszłego roku, jak mieli te takie gadżety przypinane do torebek z rzeczami, które się z Nowym Jorkiem kojarzą, to wydaje mi się, że właśnie jedna z tych torebek, która gdzieś tam mi w głowie utkwiła, to jest ta torebka, więc przypuszczam, że po prostu dużo osób stwierdziło, że chce tą torebkę sobie kupić na nadchodzący sezon. No i tak jak mówię, torebki, które mają, które są trzymane z góry, są zdecydowanie popularne teraz, natomiast takie bardzo duże torebki zaczynają znowu zyskiwać na popularności. No i Coach od paru lat przeżywa ponowne takie dość duże zainteresowanie swoją marką, więc to, że na miejscu dziesiątym się ta ich torebka znalazła, też mnie nie dziwi. To słuchajcie, wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Napiszcie mi, co myślicie o tych rzeczach, napiszcie mi, co myślicie o tych markach, czy macie jakieś swoje przemyślenia po tym, co Wam pokazałam. Jestem bardzo ciekawa. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!